Kubuś Puchatek, rozdział czwarty. Poczciwy bury osioł Kłapouchy stał sobie samotnie w zaroślach ostu na skraju lasu, z łbem zwieszonym ku ziemi i rozmyślał o sprawach tego świata. Od czasu do czasu smętnie zapytywał samego siebie. Dlaczego? To znowu na co? I po co? A czasem znów myślał. O tyle, o ile. A niekiedy sam nie wiedział, o czym właściwie rozmyślał. I gdy Kubuś Puchatek, kołysząc się z boku na bok, przechodził tamtędy, Kłapouchy ucieszył się bardzo, że może przestać myśleć na chwilę, by móc powiedzieć smętnie i ponuro. Jak się masz? A ty jak się masz? Spytał Puchatek. Nie bardzo się mam, odpowiedział Kłapouchy. Już nie pamiętam czasów, żebym się jakoś miał. Ach, mój Kłapouniu, rzekł Puchatek, bardzo mnie to martwi. Pozwól, że ci się przypatrzę. I Kłapouchy z głową posępnie zwieszoną ku ziemi stanął przed Puchatkiem, który obszedł go dookoła. Powiedz mi, Kłapouszku, co się stało z twoim ogonem? Zapytał. A co się miało z nim stać? Nie ma go na miejscu. Czy jesteś tego pewien? Zwykle tak bywa, że ogon jest albo go nie ma. Co do tego nie można się pomylić, a twojego nie ma. Nie ma? A co tam jest? Nic. Trzeba się przekonać, powiedział Kłapouchy i powoli obrócił się w tę stronę, gdzie jeszcze przed chwilą był jego ogon. I gdy przekonał się, że nie może go złapać, obrócił się w przeciwną stronę i tak długo wykręcał łeb, aż trafił na to samo miejsce. Wtedy przechylił się naprzód, zajrzał przez rozstawione przednie nogi i powiedział z długim i smutnym westchnieniem. Przekonałem się, że masz rację. Pewnie, że mam rację, odpowiedział Puchatek. To jest zupełnie jasne, powiedział Kłapouchy. Nie mam co do tego żadnych złudzeń. Musiałeś go gdzieś zostawić, rzekł Kubuś Puchatek. Ktoś musiał mi go zabrać, powiedział Kłapouchy.
Jak tu mieć dla nich serce? Dodał po dłuższej chwili milczenia. Puchatek czuł, że powinien powiedzieć Kłapouchemu coś pocieszającego, ale nie wiedział co, więc zamiast tego postanowił uczynić coś pocieszającego. Kłapousiu, rzekł uroczyście, przyrzekam ci, że ja, Kubuś Puchatek, odnajdę twój ogon. A na to Kłapouchy: dziękuję ci, Puchatku, prawdziwy z ciebie przyjaciel. Powiedział, nie to, co inni. I tak Puchatek powędrował szukać oślego ogona. Był prześliczny dzień, wiosenny, gdy miś ruszył w drogę przez las. Małe, wiotkie obłoczki igrały beztrosko na błękitnym niebie, podpływając to znów uciekając przed, przed słońcem, jakby się z nim chciały przekomarzać. Ale słońce niewiele sobie widać robiło z tych figielków, bo nie zważając na nic, przyświecało i grzało z całym zapałem, a jodłowy zagajnik, który przez cały okrągły rok nie zdejmował z siebie zielonych igieł, teraz przy świeżej, młodziutkiej zieleni buków wyglądał jak ktoś bardzo zaniedbany. I właśnie przez ten zagajnik i młode zarośla szedł sobie miś. Wędrował przez polany porosłe jałowcem i wrzosem, poprzez kamieniste łożyska potoków, przez piachy i znów przez wrzosowiska, aż w końcu zmęczony i głodny dobrnął do stumilowego lasu. A w stumilowym lesie mieszkała sowa przemądrzała. A jeśli ktokolwiek wie cokolwiek o czymkolwiek, powiedział sobie miś, to tylko sowa przemądrzała. Albo nie jestem Kubusiem Puchatkiem, a przecież nim jestem.